Hmm. Witaj. Witaj, siostro. Witaj, piękna. Mm, dzisiaj Dzień Kobiet. Uwielbiam celebracje, wszelkiego rodzaju celebracje, mm, wszelkie święta. Uwielbiam celebrować i uwielbiam celebrować każdy dzień życia. Mm, I dzisiaj, dzisiaj z okazji Dnia Kobiet, mm, moja piękna, życzę Ci, życzę Ci, abyś miała przestrzeń w swoim życiu do bycia sobą w całości. Aby Twoja kobiecość we wszystkich jej przejawach, w jej całej różnorodności i wielowymiarowości mogła się przejawiać w Twoim życiu. Życzę Ci, abyś, abyś każdego dnia dawała sobie przestrzeń na swój głos. Abyś każdego dnia dawała sobie przestrzeń, aby usłyszeć siebie, aby usłyszeć ten swój głos, aby usłyszeć głos serca i aby usłyszeć głos ze swojego łona. I życzę Ci, abyś każdego dnia miała przestrzeń, żeby słuchać swojego własnego ciała i żeby za nim podążać. I życzę Ci, kochana, żeby, żebyś miękła, miękła w siebie, miękła w swoje ciało. I życzę Ci, życzę Ci, żeby Twoje biodra, żeby Twoje kobiece biodra były rozkołysane, miękkie, pulsujące życiem. I życzę Ci, kochana, żeby e, to życie, to życie w Tobie, które pulsuje w Twoich biodrach, w Twojej miednicy, żeby dawało Ci przyjemność, żeby Cię inspirowało, hmm. żeby, żeby było tak ciekawe i tak ważne dla Ciebie i dawało Ci tyle, tyle poczucia spełnienia, że codziennie rano wyskakujesz z łóżka w ekscytacji na ten kolejny dzień. I życzę Ci, kochana, żeby te, te miękkie, pulsujące życiem, rozkołysane, roztańczone biodra, żeby, żeby te biodra karmiły Twoje piersi.
Mm, I żeby te piersi, twoje piersi były jak piersi bogini, mm, pełne ambrozji, karmiące ciebie i karmiące wszystkie twoje wewnętrzne aspekty, wszystkie twoje wewnętrzne aspekty, które są zranione, które potrzebują miłości, które potrzebują zauważenia, które potrzebują otulenia. I życzę ci, kochana, żebyś miała przestrzeń, żeby tulić siebie każdego dnia, żeby tulić siebie do swoich własnych piersi, żeby, mm, żebyś miała przestrzeń na łagodność dla siebie. Łagodność dla siebie. Miękkość dla siebie. Hmm. Życzę ci, żebyś mówiła do siebie głosem przepełnionym właśnie tą łagodnością i miękkością. Żeby twój głos, gdy mówisz sama do siebie, zamiast być głosem krytyka, żeby był głosem miłości. Życzę ci, żebyś miała przestrzeń, żeby się tego uczyć. Uczyć się, jak mówić do siebie głosem miłości. Mm. I życzę ci, kochana, żebyś miała frajdę. Żebyś miała frajdę dzisiaj i każdego dnia. Po prostu taką frajdę z głębin brzucha, z głębin twojego wewnętrznego dziecka, z głębin twojej nastolatki, dziewicy. Żebyś miała czas na takie rzeczy, które cię karmią frajdą. Taniec, huśtawka, malowanie, pisanie, tworzenie, dzika miłość, ogień, las, spacery, natura, książki. Cokolwiek cię karmi, cokolwiek ci daje frajdę. Życzę ci, żebyś miała na to przestrzeń i żebyś się karmiła tym. Każdego dnia. Każdego dnia bezwstydnie. Bezwstydnie biorąc czas dla siebie. Bezwstydnie wybierając siebie i swoje ciało, swoją przyjemność, swoją radość, swoją twórczość, swoją obecność w tym życiu. Życzę ci, kochana, żebyś miała odwagę, żeby się pokazywać, żeby być widzianą, żeby być słyszaną.
Hmm. Życzę Ci, żebyś miała odwagę, żeby pokazywać się ze swoimi darami, żeby wyciągać to, co tworzysz z szuflady i pokazywać to światu, nieść to do świata jako światło Twojej miłości, jako światło Twojej obecności tu, w tym świecie, w tym życiu, w tym ciele, w tym niesamowitym, ucieleśnionym doświadczeniu. Tak. I życzę Ci, kochana, żeby dziś, dziś i każdego dnia, żebyś robiła rzeczy, które są ważne dla Ciebie, które dają Ci poczucie spełnienia, które sprawiają, że, że chce Ci się wstawać rano, które sprawiają, że jesteś ciekawa, co też ten nowy dzień Ci przyniesie. I życzę Ci, kochana, żeby byli w Twoim życiu ludzie, którzy Cię inspirują, ludzie, którzy Cię wspierają, ludzie, którzy sprawiają, że rozpościerasz swoje skrzydła, że otwierasz serce, że lecisz, że czujesz, że masz moc, że jesteś trzymana, wspierana, karmiona. I życzę Ci, kochana, żebyś dziś, dziś celebrowała siebie w taki sposób, w jaki Ty tego potrzebujesz. I być może to będzie czas pod kocykiem, zakutana w ciepły sweterek z kubkiem kakao i ukochaną książką, którą być może czytasz już po raz pięćsetny, do której powracasz i powracasz i powracasz, bo tam jest, tam jest coś dla ciebie. A może to będzie taniec, a może to będzie spacer w naturze, a może to będzie czas z przyjaciółkami, z ważnymi kobietami, z ważnymi ludźmi, a może to będzie czas z ukochanym, a może czas z rodziną, może to będą planszówki, a może frajda, a może gilgotanie się z kimś, a może gorąca kąpiel sama ze sobą, przy świecach, ze wspaniałym zapachem. Hmm. A może masaż? A może, a może, jeżeli pragniesz dostać kwiaty, to może po prostu pójdź i kup sobie swój wymarzony bukiet kwiatów. Może po prostu obdaruj siebie dzisiaj tym, czym chciałabyś być obdarowana. Może pozwól, żeby miłość życia przepłynęła przez twoje własne dłonie i obdarowała ciebie. Może jeżeli marzysz o tej sukience, to może ją sobie kup dzisiaj. A jeżeli marzysz o bukiecie takim czy innym, to go sobie kup i obdaruj siebie z miłością. Sama dla siebie.
Pamiętaj, nie musisz czekać, aż dostaniesz coś od kogoś. Pamiętaj, najpierw potrzebujesz dać sobie to, co chcesz dostawać od świata. Najpierw potrzebujesz sama się tym nakarmić. Więc zapraszam Cię dzisiaj, kochana, z okazji Dnia Kobiet, ale też i każdego, każdego dnia. Obdarowuj siebie. Obdarowuj siebie miłością, pięknem, zachwytem, zachwytem, który otwiera Twoje serce, frajdą, która Cię karmi śmiechem z brzucha, bliskimi relacjami, ważnością tego życia, ważnością tego, co robisz. Odwagą, odwagą do bycia sobą, odwagą do pokazywania się. Dziękuję, że jesteś. I ciekawa bardzo jestem, co usłyszałaś, co usłyszałaś w moich słowach i co chcesz zabrać z moich słów, z mojej opowieści dla siebie na dzisiaj i na inne dni. Jeszcze raz wszystkiego najpiękniejszego z okazji Dnia Kobiet. Buziam. Buziam i posyłam miłość wprost z serca. Pa.